Witam serdecznie, tu Rivid z tej strony. Słuchajcie, sezon drugi zamknięto dzisiaj. Jutro rano będzie można znowu stworzyć postać. Zastanowię się nad tym, ponieważ będzie bardzo trudno teraz o expa, ponieważ z tymi zmianami wszystkimi, które wprowadzono dzisiaj, weszły również fiksy. Fiksy bugów, które powodowały, że na przykład, słuchajcie, był taki nowy exploit. Chodzicie sobie na Greater Rifta, jakiegokolwiek, ale uruchamiacie go na T sześć i jak się teleportujecie z Greater Rifta i później wskakujecie na partnera, bo musi być was dwóch, to w tym momencie Greater Rift działa w taki sposób, że moby są bardzo słabe, na G R jeden na przykład, a dostajecie expa przy zabijaniu stworów jak za T sześć. Ale to naprawili, bo w tym momencie naprawdę szybko można było wylewelować postać. No ale tego buga naprawili. Thanks God. Oczywiście właściwie można powiedzieć exploita. Co więcej, naprawili dupowanie kluczy, to już wiadomo, naprawili również żonglowanie kluczami, żeby wciąż mieć G R jeden na przykład. To również naprawili. Z kolei znerfili, znerfili drop. Dostosowali już ten drop do G, w zależności, który macie level, to mniej więcej tak dropi, chociaż też można powiedzieć, że dziwnie dropi, bo mniej więcej statystycznie co drugi Greater Rift nie otrzymujecie elegant ani setów żadnych. No jest trudniej o wiele. Kadala również mniej daje, ale powiem wam przy okazji, że z Greater Riftów pada bardzo mało krwawych odłamków. Ja na poziomie dwudziestym Greater Rifta dostałem dwadzieścia krwawych odłamków. dwadzieścia. Więc będzie o wiele trudniej. Co więcej, ulubiony quest wszystkich na akcie piątym został e, podpakowany, czyli sobie ostatnia wola skąpca, akt piąty, to był quest, na którym żeśmy dostawali masę expa i levelu bardzo, levelowali bardzo szybko postać, no to w tym momencie jest tam już elita się spawnuje, no może tak powiedzieć, po prostu spawnuje się elita i have fun. E, jednakże można jeszcze oczywiście szybko wylewelować, wylewelować postać, ale nie od zera. Nie w momencie, kiedy nikt nie ma postaci, czyli nie przy resecie sezonu. Bo oczywiście zawsze można wziąć barbarzynkę, czy barbarzyńcę z buffem na regenerację życia. Buffujemy wszystkich, oni nigdy nie giną i lecimy sobie, rozwalamy stwory na ich levelu T sześć. To jest standard, czyli zaczynamy od pierwszego levelu T sześć. No i wszystko rozwalamy, dostają bardzo szybko expa. Na bounties oczywiście czterdzieści minut macie przynajmniej sześć pięć.
No więc jednakże po resecie sezonu nie będziemy mieli tego gościa, tak, który mógłby tam tak biegać. Więc to jest problem. Jeżeli za około pięciu godzin od tego, od tego momentu będzie, czyli rano, jutro rano, czwartek rano, będzie otwarty kolejny sezon, no i będzie można robić kolejne postacie. No ale dobra, przejdźmy może do tego buildu, co miałem wam pokazać. E, całkiem ciekawa sprawa, w szczególności, że słuchajcie, zmieniło się sporo rzeczy, jeżeli chodzi o kamienie. Po pierwsze, kamień. E, mam trzecią rangę tego kamienia. On zadaje tylko dwa tysiące sto dwadzieścia procent obrażeń. Masz piętnaście procent szans na to. Wchodzi dość często. Przy skazaniu wchodzi praktycznie non-stop. Więc obrażenia w momencie, kiedy mam osiemset tysięcy, trzysta sześćdziesiąt trzy procent krytyka na tej postaci, no to to mniej więcej dwadzieścia jeden baniek. dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Mniej więcej tak. Takie widełki, więc nieźle. To wszystko, co tutaj widzicie, to, to są najważniejsze rzeczy. To dorwałem i oczywiście wszystkie kamienie, tak? To dorwałem na sezonie drugim. E, oczywiście to byłoby o wiele lepiej, jednakże tamta postać zginęła pod wpływem buga, e, który powodował, że kamyk, który rozkłada obrażenia, prawdopodobnie po prostu mnie usiekł pomimo moich pasywek. Lipa, ale udało mi się zebrać to, co chciałem. Następnie tutaj taki przykład jeszcze. Krwawienia. tysiąc dwieście procent w, przez trzy sekundy, jeżeli trafimy krytycznie stwora. Stałe obrażenia. Krytyk jest obra-, są obrażenia. Od razu. Więc nieźle. I co jest fajne, e, ogólnie w kamieniach zmienili rangę, czyli nie trzeba mieć dwustu, tylko dwadzieścia pięć. I teraz na przykład ten kamień będzie raził wrogów co pięć sekund w okolicy. Nieźle, nie? To mnie przeraża, powiem wam, że, bo ten kamień ma straszne obrażenia i to jest właściwie taki, możemy powiedzieć, że nam taki główny damage dealer, nie? Dodat-, miałoby to być coś dodatkowego, a to jest naprawdę główny firepower. Następnie więź z błyskawic również dostał buffa. No i różne umiejętności, na przykład wyłączając na przykład ten kamień, który siła prostoty, który po prostu daje dwadzieścia pięć procent do e, głównych umiejętności, podstawowych, przepraszam. No ale na przykład kamień, który zwiększa obrażenie, jak wszyscy są zamrożeni, znerfili do piętnastu procent z dwudziestu procent. Więc takie e, drobne zmiany w innych kamieniach, ale tu o, o tysiąc praktycznie procent więcej. Bo to na randze jeden ma dwa tysiące procent po prostu. Ok, lecimy po ekwipunku. Ostrze proroctwa, <laughs> moje ulubione. Słuchajcie, skazanie wywołuje kolejne skazanie na stworze. Czyli jeżeli trafimy jednego stwora, to będziemy dwa skazania. Jak trafimy obok kogoś, to kolejne skazanie i oni, to się tak bafuje i eksplozja. Za chwilę zobaczycie, bardzo ciekawe. Następnie gniew Frydera. Frydera. Słuchajcie, ta tarcza powoduje, że możemy rąbać skazami co sekundę. Mniej więcej to jest taki globalny cooldown.
Więc czterdzieści gniewu to kosztuje. Bardzo ważna rzecz. To połączenie tych dwóch itemów już powoduje, że skoczycie o te, o te dwa wyżej. Na przykład. Następnie ja tutaj używam Akkhana i Akkhan jest niezbędny do tego buildu. Ja tutaj mam jeszcze spodnie, a czy buty, przepraszam, brakuje mi tylko spodni. Jako spodnie mam głębinowce, dziewięćdziesiąt osiem procent dodatkowych obrażeń dla podstawowych ataków, które dają nam zasoby. Czyli na przykład sprawiedliwość, rozpłatanie, leci sobie ten młoteczek z tym gemem jeszcze dwadzieścia pięć procent więcej, no i rąbię tak za dziesięć baniek. Podstawowy atak. Fajnie? Bardzo fajnie. Super, super. Akkhan, więc jak tutaj widzicie, Akkhan jest istotny. Dlaczego? Dwa, dwie rzeczy. Pierwsza, pięćdziesiąt procent redukcji umiejętności, kosztów umiejętności w momencie, kiedy Akkhan jest odpalony. Następnie, wiadomo, pięćdziesiąt procent czasów odnowienia mniej. W tym momencie, jeżeli weźmiemy sobie koronę Leoryka, wrobimy tam diament, no to w tym momencie gościu jest naprawdę bardzo, bardzo szybko. Jesteśmy praktycznie non-stop. A jeżeli się zmienimy, to z trzynastu milionów zrobi się dwadzieścia dziewięć milionów, bo akurat robimy na, walczymy na runie Prorok, która daje nam sto pięćdziesiąt procent premii do y, pancerza i jesteśmy na H C. No to y, oczywiście, jeżeli dostaniemy krytyczne obrażenie, zabójcze obrażenie, no to w tym momencie y, żyjemy. W pełni zdrowia nas przywraca Akkhan. Więc Akkhan must have do tego buildu. E, powiem wam jeszcze, że znalazłem takie, takie itemy. Postura Ro-, Rolanda. Trzy części setu. Posturę Rolanda e, oczywiście wiadomo, wszyscy go znają. Zwiększa obrażenia, zamaszysty atak, pchnięcie tarczą o sto procent. Następnie właściwie buffuje do stu procent szybkość ataku, jeżeli cały czas atakujemy, bo to tylko na dwadzieścia procent na trzy sekundy, pięć razy się stakuje, wiadomo. No to musimy ostro grzmotnąć, <laughs> grzmocić tą tarczą równo. Ok, lecimy teraz na małą prezentację, co będziemy tak gadać. Weszliśmy sobie na te trzy, ponieważ na te trzy te stwory troszkę dłużej ustaną. Będę wam pokazać, mógł wam pokazać te wszystkie fajne wybuchy. Oczywiście jeszcze przejdźmy może, mm, dodajmy sobie resztkę paragonu, bo jak mnie tu przerzucili, to trzysta trzydzieści jeden paragonu wskoczyło. A witalność tu damy. Następnie tu damy oczywiście kryty. Ja. I oczywiście szanse na kryta. Tutaj resy. I weźmiemy sobie więcej życia. A co? szesnaście procent więcej. Tu koszty redukcja i przy trafieniu. Pyk.
Jest. Następnie używamy wyzwania, czyli dostajemy trzydzieści procent gniewu, zwalniamy szybkość ataku stworów o pięćdziesiąt procent i szybkość ich ruchu o osiemdziesiąt procent. Oczywiście oni atakują nas przez cztery sekundy, ale im to nie wychodzi za bardzo. Konna szarża, bardzo fajna, jeżeli chodzi o ucieczkę gdziekolwiek albo szybkie przemieszczanie. trzy sekundy, konna szarża. Akkhan, prorok, wiadomo. Kanon odwagi. Na razie to mam, jeżeli bym miał cały set Akkhana, to to bym zmienił, ale to zostawiam. Kanon odwagi, który oczywiście daje pięćdziesiąt procent redukcji na pięć sekund, można to buffnąć. No i sam w sobie daje pasywnie atak speed. Oczywiście sprawiedliwość i skazanie, <laughs> moje ulubione, które automatycznie się odpala. Następnie prawość, więcej gniewu, podstawa. Przy ataku podstawowym generacja więcej gniewu. Tutaj oczywiście two-handed, niezniszczalność musi być na H C i święta sprawa, dziesięć procent więcej obrażeń, leczy nas trochę. Tutaj możemy oczywiście zmienić. Wzburzenie może być, które zostało znerfione w tym nowym buildzie P T R z trzech tysięcy na tysiąc trzysta czterdzieści jeden, więc to omijamy w tym momencie. No i tutaj możemy z pięciu sekund na tym buffie ograniczające wydatki o pięćdziesiąt procent zrobić dziesięć sekund. Ale w momencie, kiedy mamy Akkhana, nie opłaca się. Lepiej wziąć coś na, na jakiegoś buffa, czy coś takiego. Oczywiście jeszcze mogę wam pokazać amulet, który piekielnego ognia, który zrobiłem z runą z pasywą Splendor. Splendor daje półtora procent siły za każdy kamyczek. Nie wyszedł za, za ciekawy, ale i tak ten Splendor daje fajnego buffa. Oczywiście musicie mieć owijacz żniwiarza, ponieważ każda bańka życia daje wam gniew, za który możecie eksplodować. <laughs> Mordować wszystko dookoła. Oczywiście buff, wszystko w całym sprzęcie musicie zbierać buff na święte obrażenia. Święte obrażenia, moi drodzy, to jest najfajniejsza rzecz. No i wszystko mówiłem. Tutaj hełmik jeszcze taki mam dość ciekawy, więc lecimy. A tutaj buty wrzucimy na buffa, bo w sumie nie mamy pełnego Akkhana. Tu będziemy mieli zestaw z ostrogi Blackthorna. Całkiem fajne, fajne. Tarcza. I tutaj oczywiście obniża obrażenia zadawane przez przeciwników elitarnych o jedenaście procent na pancerzu. Ok, pola niedoli. Najfajniejsze. Jak zwykle test na polach niedoli. I zobaczmy, co się tu będzie działo. Tiruriru, tiruriru. Lecimy. No mniej więcej tak to wygląda. Eksplozja. Tu mamy eksplozję. Eksplozja robi kolejną eksplozję. Ale musimy wziąć sobie jakieś elitki. Pokażę wam, jak szybko potrafi rozwalić elitę. Um, oczywiście jak ma, brakuje nam gniewu, to robimy wyzwanie. Podchodzimy, pyk i brzdęk. I brzdęk. I tak dalej, i tak dalej. Brakuje nam gniewu, no to w tym momencie atakujemy. Ale pamiętajcie, o za trzydzieści dwa miliony pykłem. Pamiętajcie, że jeżeli mamy Akkhana, to nie będziemy potrzebowali właściwie takiej dużej regeneracji gniewu, bo sam Akkhan regeneruje nam o dwadzieścia, dwadzieścia na sekundę gniewu. Więc to będzie rzeźniak, nie? Teraz wam pokażę na jakiejś elitce. O, Właśnie. Tylko muszę jakąś elitkę znaleźć. Tutaj będę takie całe stwory rozwalał, żeby wam pokazać mniej więcej siłę tego. Możecie sobie w zwolnionym tempie albo jakąś pauzę wrzucić, która wam mniej więcej pokaże, jaka to jest siła. O, weźmiemy Akkhana. E, chodź tu, misiu. Chodź. O, elita przyszła. Oczywiście tylko te trzy. Możemy wyjść nawet wyżej, ale jak widzicie, szybkość, z jaką się morduje, jest, jest wystarczająca. Oczywiście to nie jest pełny build. Na pełnym buildzie, o, kluczyk kości pada, ale to nie ma już znaczenia. Na pełnym buildzie to będzie o wiele bardziej efektywne. Mówię o pełnym Akkhanie. Regeneracja gniewu, słuchajcie. Kosztów o pięćdziesiąt procent. W Akkhanie to praktycznie mogę cały czas spamować skazaniem. Jest to niesamowite. Obecnie przy trzysta trzydzieści cztery bodajże, z tego co zapamiętałem, to skazanie zadaje około siedemnaście, dwadzieścia czasami, e, milionów. A co jest śmieszne, to ten, widzicie, ten, e, kryształ, co dodaje dwa tysiące sto, zadaje trzydzieści milionów około. Więc najfajniejsze w tym wszystkim, że to się stakuje, mm, trzydzieści baniek. Stakuje się po prostu wraz ze skazaniem. To jest najfajniejsze. Eksplozja rodzi eksplozję, ta eksplozja rodzi eksplozję, wszystko eksploduje i przy okazji ska-, jeszcze kamyk, który zadaje ponad dwa tysiące obrażeń, się uaktywnia. A później będzie spamował co pięć sekund, więc nie wiem, czy ten buff na tego tak kamyczek nie jest przypadkiem przesadzony. Lekko mówiąc. Dziękuję wam za uwagę. No i do zobaczenia w sezonie trzecim. Na razie.